Hej kochani, nie, podejście. Normalnie dom wariatów, <laughs> powiem wam, tu jest. Mój tata się rozdziera, baw się w Janusza. Kochani, od rana zabieram się za to nagrywanie i nic mi nie wychodzi. Podejście numer cztery. Kochani, witam się z wami bardzo serdecznie z naszej budowy. Pokażę wam, jak to wygląda na górze, bo ja też jeszcze nie widziałam, a mam już drabinę, bo tata otwierał mi tu dzisiaj te okienka, żeby po prostu się wietrzyło. No przydałoby się to może na chwilę nawet otworzyć na oścież te okna, a tak to no trochę strach. Wiecie, ja jestem w Oświęcimiu i trochę mi jest ciężko, żeby to tak drzwi o, na fulla pootwierać, żeby się tu wietrzyło. Jesteśmy na górze w garderobie. Fajnie to wygląda już, zobaczcie. No już typowo pokoje do wykończenia. Będziemy działać. Ale niestety łazienki nam się opóźnią, ze względu na to, że nie wygrzejemy na razie um, tych, jak one się nazywają, wylewek. No i niestety trzeba poczekać, bo potem by popękały i mógłby być z tym problem. Tak patrzę, bo tutaj też robili, wiecie, odpływ do wanny i tak dalej. Więc mm, ten. Ale tu widzę, że zrobili taki fajny to wszystko. Tak to wygląda solidnie. I tutaj jest, wiecie, na zewnątrz, na holu i pokój dzieci. Tu Antosia pokój. Tu będzie mm, rura szła, ale zrobimy to tak, żeby to fajnie wyglądało i żeby nie przeszkadzało, i zrobimy czarne te rury, także nawet to będzie takim fajnym, dekoracyjnym elementem w tym pokoju. No niestety nie dało się tego inaczej zrobić. No i tutaj mamy jeszcze pokój Laurci, wstępnie pokój Laurci, bo Antoś wstępnie zdecydował się na tamten. No i tak to już wygląda fajnie. Powiem wam, że lubię tu już przyjeżdżać. Teraz to lubię tu przyjeżdżać. Nie wiem, czy to jest tak pozacierane, czy to jeszcze... Oj, wypada mi z tego. Bo tak momentami mam wrażenie, że jest jeszcze mokry ten tynk. Ale nie, to jest tak ciemno pozacierane. No Matko Boska, no dzisiaj mi, powiem wam, nic nie idzie, wszystko mi z rąk leci, aparat mi z tego wypada, telefon mi z tego wypada, no jakaś Masakra, powiem wam. No tak to już wszystko fajnie wygląda. E, ekstra, tak właśnie patrzę tutaj, bo e, tu będę miała biurko, to znaczy myślałam, że tu będzie moja toaletka po prostu, tutaj, w tym miejscu, ale powiem Wam, że później pomyślałam sobie, że dobrze by było mieć takie miejsce, wiecie, żeby zrobić, żeby wiesz, zająć się dokumentami, nawet poskładać vloga, coś napisać przy biurku, więc zrobię sobie tu po prostu biurko takie, toaletkę, żeby można też tu było popracować przy komputerze i tak dalej. I nawet sobie oglądałam, takie ładne są teraz, że, o, że nawet ciężko się zdecydować. Pokażę, jak to już wszystko fajnie wygląda. No już zupełnie inaczej jest. Już jest domowo, tak. Wiecie, już czuć, że to jest dom, nie jakiś, wiecie, opuszczona mm, budowa, że coś się y, tutaj będzie działo. Już naprawdę nie mogę się doczekać, aż mąż wróci i zaczniemy tu coś działać. Yy, tak wiecie, naprawdę. A już nawet nie wspomnę o tym, jak nie mogę się doczekać, jak panowie wejdą na elewację i ten dom, yy, że ta budowa zacznie też dom przypominać z zewnątrz. To będzie mega. Ale powiem Wam, że nie jest ciepło w domu. Jest taki upał na zewnątrz, a nie jest w ogóle ciepło. I nie wiem, czy już o tym wspominałam tutaj, tak jak widzicie, te zarośla, one nie są wykoszone ze względu na to, że to nie są takie od tak krzaki, tylko to jest kupa ziemi tam, co jeszcze z fundamentów została, to będziemy wszystko rozplantowywać. Działka jest prosta, jak widzicie, nawet lekko schodzi w tamtą stronę, także dobrze, bo nie będzie woda zostawała, tylko będzie sobie tam spływała ku drodze. I będziemy tak ogradzać działkę, bo działka jest trochę większa, ale tak właśnie jak jest ta górka, tak do tej górki, tak myślę, że jak się zaczyna, to wiecie, wyższe tu, o tak odtąd, tak Wam pokazuję, zrobimy. No i wiecie, tu jakiś placyk zabaw, myślę, dla dzieci i będzie bosko. Nie mogę się doczekać. Ale no przez to właśnie, że nie wygrzejemy wylewek, też yy, wszystko się niestety troszeczkę opóźni i jestem na sto procent pewna, że niestety nie uda nam się wejść do domu w grudniu. Jestem o tym przekonana, bo nie będziemy ryzykować z tym kładzeniem yy, płytek bez wygrzewania, dlatego no styczeń, tak myślę, że wtedy wyjdziemy, bo dopiero końcem października, początkiem listopada będą robić nam wodę i tak dalej. Będziemy montować piec i dopiero wygrzewać, więc yy, tak naprawdę dopiero w listopadzie będziemy robić te łazienki. A może wcześniej, no nie wiem, zobaczymy, bo tak naprawdę, wiecie, w części można by było już coś zrobić. Będę Was na pewno informować o tym, co się u nas dzieje, jakie są postępy na budowie. A na razie to Nic, zobaczcie, jakie wiejskie, e, sielskie, fajne tu są tereny, jaka cisza, jaka spokój, a tak naprawdę z drugiej strony wszędzie blisko, blisko przedszkole, blisko sklepy, wszystko, a z tej strony, wiecie, takie, takie odludzie, no nie, mi się wydaje. A tam nawet tego nie widać, ale tam nawet jest taki stary Citroen, bo tu mieliśmy pole paintballowe, jeszcze się, żeśmy się go nie pozbyli, a żadne złomowisko nie chce go przyjąć ze względu na to, że e, wiecie, no nie mamy papierów od niego, a był wzięty już ze złomowiska jako taka, wiecie, atrakcja paintballowa. E, no i musielibyśmy go pociąć pierwsze i śmiał się nawet mąż, żeby zawołała koparkę i żeby to zakopali pod ziemią. Oczywiście to był żart. A później mówię, komuś byś sprzedał działkę i wykopałby nagle Citroena spod ziemi, co by było troszeczkę śmieszne. A tam za tą wodą już jest miejscowość, w której mieszka, mieszkałam ja i moi rodzice, także mamy bliziutko tak naprawdę. Tutaj jedziemy, jedziemy, jedziemy i już jesteśmy praktycznie u rodziców, tak jest. Cieszy się, Lusia nasza mocno cieszy się przez cały dzień. Tak tańczy. La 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 la. Brawo! O, śmieszka. E, my już u rodziców. Właśnie robię kawę. Moja mama już niestety poszła do pracy, tak się minęliśmy. My przyszliśmy, szliśmy, ona wyjeżdżała, tyle co się Antoś z babcią przywitał. Robię kawę, nałożę lody, bo tu ostatnio zostawiłam całą paczkę lodów. Tak więc dzieciaczki się ucieszą. Laurka zje sobie loda, wypije sobie mleczko yy, i pójdzie spać. I jak się Laurka obudzi, to pojedziemy na to żubrowisko. Ja mam na sobie tą yy, sukienkę. Bardziej ją, bo nie pokazywałam ją za bardzo na vlogu, tyle jak jechałam się malować na wesele jeszcze kuzyna. A um, teraz mam ją na sobie, pokazywałam ją tylko na, jak się to nazywa? Na Instagramie. No, tylko mam biustonosz z takimi grubymi ramionczkami, bo niestety ten, który mi najbardziej odpowiada do tej sukienki, to miałam mokry, wyprany. No i tak, tak się prezentuje. Mega jest ta kiecka. Zaraz Wam pokażę w lustrze. Zobaczcie, tak to wygląda. I właśnie mam taki biustonosz bardziej taki, wiecie, co mnie tu powiększa, no i tak trochę mi się tu rozłazi. Ale ubrałam ją jeszcze dzisiaj, wyprasowałam, bo była taka wymięta po sesji, bo mieliśmy tą sesję. Też w niej byłam. E, no i e, już sobie dam ją dzisiaj do prania. Ale tak się prezentuje, a z tyłu jest taka prościutka, zwykła, fajna. Chętnie e, zaopatrzę się w więcej tych sukienek i to jest sukienka ze Stradivariusa i kosztowała tylko sto złotych, bez grosza chyba, czy tam nawet dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
No i założyłam sobie te kolczyki, co byłam teraz na weselu. Kolczyki są z Rossmanna. No i nigdzie nie pojechaliśmy do żadnych żubrów. Jedynego żubra, którego widzicie, to ja. E, a to przez to, że zobaczcie, jakie jest niebo. Oho. E, zbiera się i przyszedł mi właśnie alert pogodowy, że mogą być w nocy silne burze, grad i, i wiatr, także jadę na budowę, e, bo i tak się chciałam przejechać. A pozamykam po prostu okna i wszystko, żeby się czas, coś czasami nie stało. Tak, tata wie, że ma pilnować laurkę. Siadaj, babcia. Babcia jedzie ze mną. Babcia, przywitaj się. Zobaczcie, jakie niebo. Uhu, się tu robi.
Lej taki.
Chyba tornado idzie. Normalnie. Tfu, tfu.
Ja szukam twojego domu tu, a on tu jest.
No, nieciekawie to wygląda.
Nie.
Tam w górach już pada, to widać.
No, a tu, tu u nas jest czernawa.
Stąd, że Beskidy już w deszczu.
Może być grot.
Będzie grad, bo zapowiadają. Patrz, jak sokół, sokół. Jak poluje. Nie wiem, czy go uchwyciłam. O, leci tu! A, widzieliście?
No, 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 no patrz, ptoka, nie wiedzi.
<laughs> Ale tu, tu kurde, tu szybciej tego sokoła potrącisz niż kogokolwiek w pustkowie. A jak wjedziemy, to do siebie. <laughs> Na ciąg. Widzieliście tego sokoła? Chyba go uchwyciłam.
No stój.
Jesteśmy na naszym terenie.
Tu, a tutaj ta beczka przewrócona.
A nie, ona tak stała.
No, tak stała.
A to to jest ten Mauser wujka. No to jednak ten był pełny. To jest puste czy pełne? Pełne. Aha, to ten Łukasza był ten.
No, tu, tu, tu tata odniósł.
Nie był pełny jednak, co?
Nie wiem, jak to było.
O, zobaczcie, tam widać już. To nie są góry te drzewa, co tam widać, no ale widać ewidentnie, że już w górach pada. Jak po każdej burzy znowu wyszło słońce. Jesteśmy sobie na zewnątrz. Nie wiem, która jest godzina, zaraz wam powiem. Albo i nie. Czekajcie. Ej, no ale włóż to do tego. Uważajcie na bańki, bo po bańkach się robią czarne plamy na ubraniach. Skapłam się, z czego to. Łapiesz?
Uuu.
Jak będziesz biegać, no to będą duże.
No.
Daj!
No pyszczki. Pyszczki moje. Mój sens życia. No daj spinaczkę, daj. Daj mamie spinaczkę, daj. Daj mamuni, mamunia przyp.
O!
No daj mamuni spineczkę. Lulcia. Dasz mamuni spineczkę, daj mama przypnie. Daj. <laughs>
I
Usiu. O, zdjęcie, uśmiech.
Ziemię!
Stań tu, żeby cię było widać. Lusia, do góry popatrz. Ptaszek. Się brudzić, lubimy się brudzić, lubi.
To baba.
Dawaj, postaw.
Nie!
Postaw to na ziemi. Nie na mnie, postaw na ziemi. Lusia, na ziemi.
Mm.
No, daj. O, tak, tu.
Będziemy robić babki piasku, śnieg.
Cik. O, błotko. To jest już błoto, nie piasek. Ble, mokry piach. Fuj, fuj.
Fuj, fuj!
Nienawidzę tego. Uff. A tu moja myszeczka, a tu mój mysiaczek, matka wariatka.
Dziurkamy. Jak padaje deszcz.
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze.
Lubię się buludzić.
Jeszcze nie, Laurcia, musi być pełne, pełne. Jeszcze wkładaj.
Ble.
To się nazywa poświęcenie. Antoś, co to za krzyki? Uuu.
A wygląda jak zjeżdżalnia.
Dobra, ja już się pobawiłam.
Baw się jeszcze.
Baw się z nami, przedszkolakami. Baw się popsikami.
O!
Bulbazaur, co to robisz? Bulba, bulba, bulbazaur.
Fuj!
Co?
A fuj!
Fuj, ohydny ten piach. Taki mokry.
No.
Ble.
Ble.
A ja się jeszcze, wiecie, otarłam o rękę, jestem cała spryskana środkiem na komary. O fuj. Ble.
Ale śmierdzi!
Nie śmierdzi.
Jak padał deszcz, no to tego zrobiło się wielkie błotkanie.
Idź tam, Laurcia, do Antosia. Rób babkę z piasku.
A fuj!
<laughs> Laura mi tu zagląda. Zaglądasz?
Mama!
Mama.
Cześć, cześć. Siaczki.
Nie, kurczę. To obrzydliwe.
Nie, nie, nie damy. Nie damy. Nie damy. Lolcia, nie, bo byś mi zapiaszczyła tak.
Błotko? Obrzydliwe błotkane błotko.
Kochani, dnia następnego, zanim padnie mi bateria, chciałabym się z wami bardzo serdecznie pożegnać.
Baterii.
Dziękuję wam za oglądanie, że byliście z nami.
Bateria.
Subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami na bieżąco. Jeszcze mam śniadanie w buzi i do usłyszenia w następnym e, vlogu.